Witaj! Dzisiaj miała się pierwotnie pokazać prezentacja z techniką uczącą wchodzenia w stan koherencji fizjologicznej, ale muszę Cię poprosić o trochę cierpliwości, bo zamiast tego mam dla Ciebie pewną niespodziankę, która nie może czekać, bo nie do końca tylko ja mam wpływ na datę jej ważności. Ta prezentacja będzie pewną zapowiedzią do tej niespodzianki, którą w pełni poznasz w najbliższy czwartek. Dzisiaj natomiast dowiesz się o pewnym tajemniczym sposobie na to, by lepiej zapamiętywać informacje, ale podczas snu. Ale i też szybko odpowiem na jedno pytanie, które gdzieś ciągle się pojawia, czy to w komentarzach, czy w mailach, jakie otrzymuję, bo przy okazji odpowiadając na to pytanie, zdradzę Ci trochę, czego dotyczy wspomniana niespodzianka. A właśnie jedno z pytań, które często otrzymuję, brzmi: Damian, skąd bierzesz te wszystkie informacje, które pokazujesz w tych prezentacjach czy produktach? Kilka razy gdzieś wspomniałem, że sporo czerpię z anglojęzycznych materiałów, ale prawda jest taka, że gdy czegoś szukam lub chcę się dowiedzieć, to nie to, że wspieram się w poszukiwaniach angielskimi stronami czy materiałami. Najczęściej od razu szukam książek lub wpisuję hasła w Google po angielsku. Po prostu zasób informacji na rynku anglojęzycznym jest kilkadziesiąt razy większy niż polskim. Dam Ci prosty przykład. Wpiszmy słowo motywacja w polską Wikipedię. Oto co mamy. Krótka definicja, proces, rodzaje, zwiększanie motywacji i trzy źródła, z czego jedno to słownik. <laughs> A teraz zobacz, jak wygląda to samo hasło, tylko w angielskiej części Wikipedii. Motivation. Krótka historia, koncepcje, teorie, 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 motywowanie pracownika, publiczności, motywacja podczas nauki, motywacja w biznesie, i nie 3, ale 38 źródeł, z czego mniej więcej 60% to badania i publikacje naukowe. Widać różnicę, prawda? Dla mnie jedną z głównych motywacji do nauki angielskiego był właśnie dostęp do takiego oceanu informacji i możliwość nieskrępowanego rozwijania swoich pasji. Oczywiście są setki powodów, dla których warto uczyć się języków obcych i każdy na pewno ma swoje własne. Ty także pewnie masz gdzieś w głowie jakąś wizję co do tego, jaki język i do czego by ci się najbardziej przydał, prawda? Nawet jeśli aktualnie się żadnego intensywnie jakoś nie uczysz, to i tak prawdopodobnie bez problemu powiedziałbyś, jaki by ci się mógł przydać i do czego. Często też właśnie otrzymuję pytanie, jak szybko uczyć się obcego języka, czy to angielskiego, niemieckiego, po prostu obcego języka. Niespodzianka, o której wspomniałem na początku, będzie właśnie odpowiedzią na to pytanie. Jest pewna międzynarodowa firma specjalizująca się m.in. w technikach szybkiej nauki języków obcych i dysponuje ona systemem, który pozwala szybko uczyć się obcego języka w domowym zaciszu i jednocześnie niezwykle szybko i przy stosunkowo niewielkim nakładzie pracy nawet osiągać bardzo dużą komunikatywność i zrozumienie w tym języku. Miałem przyjemność spotkać się z prezesem tej firmy i właśnie razem przygotowujemy dla Ciebie niespodziankę, Która, <laughs> to Ci zdradzę, a przynajmniej częściowo, w następnej prezentacji, która wyjątkowo ukaże się wcześniej, bo już za 4 dni, czyli w ten poniedziałek. W każdym razie, jeśli kiedykolwiek planowałeś uczyć się jakiegoś języka obcego, czy to pierwszego, czy kolejnego, czy może nawet kilku naraz, to jestem pewny, że to Ci się spodoba. A teraz zapraszam Cię do poznania metody, która pozwoli Ci lepiej przyswajać informacje podczas snu. Pomoże Ci ona jeszcze szybciej opanować obcy język, no zresztą nie tylko go, bo możesz ją stosować do praktycznie wszystkiego, czego się uczysz. Zapraszam. Mam dla Ciebie interesujący trik. Jest dosyć niezwykły, rodzi bardzo fajne rezultaty, nie kosztuje nic dodatkowego czasu i prawdopodobnie nie słyszałeś o nim nigdy wcześniej, jednak przyznaję, że nie tak prosto go zastosować w praktyce. Przynajmniej nie w takiej wersji, w jakiej oryginalnie przeprowadzono badanie, które odkryło ten mechanizm. Jednak na koniec tej prezentacji poznasz już dużo praktyczniejszy sposób jego wykorzystania. A sam trik jest o tyle interesujący, że umożliwia on Twojemu mózgowi na lepsze utrwalanie zapamiętanych informacji podczas snu. Także gdy się obudzisz, będziesz ich po prostu lepiej pamiętał. Ten zdumiewający trik został odkryty podczas jednego z badań, gdzie uczestnicy podzieleni na dwie grupy mieli zapamiętać, gdzie znajdują się pary kart ułożone w programie komputerowym, czyli takie zwykłe zadanie pamięciowe. Około pół godziny później uczestnicy poszli spać, a naukowcy za pomocą elektrod przypiętych do ich głów badali aktywności ich mózgów podczas snu. Następnego dnia jedna grupa studentów była w stanie prawidłowo przypomnieć sobie, powiedziałem studentów, nawykowo, grupa <laughs> uczestników była w stanie prawidłowo przypomnieć sobie 97% ułożeń kart, podczas gdy uczestnikom drugiej grupy poszło to trochę słabiej, bo uzyskali wynik średnio o 11% gorszy, czyli 86%. Jak się pewnie domyślasz, ta druga grupa była oczywiście grupą kontrolną, czyli jej uczestnicy nie robili nic niezwykłego i spali tak jak każdy z nas. Co więc zrobiono uczestnikom pierwszej grupy, że po śnie lepiej pamiętali rzeczy, których się wcześniej uczyli? Otóż uczestnikom tej grupy podczas samej nauki dostarczono delikatny bodziec, który nie wpływałby na ich koncentrację. Podczas nauki do masek, jakie nosili, okazyjnie dostarczano im zapach róży. Następnie podczas snu, gdy te osoby były w fazie snu głębokiego, czyli tak zwanego snu wolnofalowego, również dostarczano im ten zapach, czyli aromat różany. I to właśnie sprawiło, że ich mózgi lepiej zakodowały informacje zdobyte podczas nauki. Dlaczego tak się stało? W naszych mózgach znajduje się taka struktura jak hipokamp. Możesz o niej myśleć w uproszczeniu jako takim pudełku, które przechowuje zdobyte w ciągu dnia informacje, a następnie w nocy, upraszczając sytuację oczywiście, część tych informacji jest przetransportowywana z hipokampa do kory mózgowej, gdzie są utrwalane i umieszczane w tak zwanej pamięci długotrwałej. Ten proces opróżniania pudełka z informacji i przenoszenia ich z pudełka, czyli hipokampu, z informacji i przenoszenia ich w bardziej trwałe miejsce, jakim jest kora mózgowa, ma właśnie miejsce podczas snu głębokiego. Elektrody podłączone do głów uczestników pokazały, że faktycznie, gdy podczas snu głębokiego rozpylono zapach róży, który wcześniej towarzyszył przy nauce uczestnikom badania, to ich hipokampy były bardziej aktywne i jakby przetransportowywały więcej informacji do kory mózgowej.
To wyglądało tak, jakby zapach przypominał twojemu mózgowi podczas snu: hej, uczyłeś się jeszcze tego, przenieś jeszcze tę informację i tę, i tę. I w rezultacie takie osoby lepiej pamiętały rzeczy, których się uczyły w towarzystwie aromatu, bo więcej informacji zostało przeniesione do kory mózgowej podczas snu. Ten efekt występował jednak tylko wtedy, gdy zapach był obecny podczas nauki i tylko wtedy, gdy ten sam zapach był dostarczony podczas snu głębokiego. To jest niestety ta smutna informacja, bo gdyby nie to, to mógłbyś sobie na przykład wypełnić na noc pokój określonym zapachem, przy którym się uczyłeś i sprawa gotowa. Jednak w takim wypadku prawdopodobnie zanim wszedłbyś w ten sen głęboki, to twój nos już dawno przyzwyczaiłby się do tego zapachu na tyle, że przestałbyś go czuć, no i ten efekt pobudzania hipokampu podczas snu głębokiego by nie zadziałał. Żeby wykorzystać to zjawisko w praktyce, musiałbyś się oczywiście uczyć w towarzystwie jakiegoś zapachu. Nie musi to być koniecznie różany, to akurat był tylko przykład użyty w badaniu. I następnie poprosić kogoś, aby podczas gdy będziesz we śnie głębokim, dostarczyć ci jakoś jeszcze raz ten zapach, na przykład rozpylając go przy twoim łóżku. W sen głęboki wchodzimy kilka razy w ciągu nocy, jednak najłatwiej ucelować w niego podczas pierwszego cyklu snu, bo wtedy faza snu głębokiego jest zdecydowanie najdłuższa. Czyli w praktyce, jeśli nie masz problemu z zasypianiem, to po położeniu się do łóżka jakieś 30 minut później będziesz już prawdopodobnie w fazie snu głębokiego, która może trwać nawet do godziny czasu. Gdybyś miał więc kogoś do pomocy, to dla pewności niech wejdzie do ciebie do pokoju jakieś 40 minut po tym, jak się położysz spać. Wtedy niemal na pewno trafi w moment, kiedy będziesz podczas snu głębokiego. Jeśli masz kogoś do pomocy, kto kładzie się później spać niż ty, to możesz prosto wykorzystać to odkrycie. Wtedy super sprawa. Jednak zdaję sobie doskonale sprawę, że <laughs> no nie jest to zbyt praktyczne, bo nie zawsze będziesz miał przy sobie drugą osobę, która będzie się kładła te co najmniej 40 minut spać po tobie. W takim wypadku możesz spróbować jeszcze nieco innej rzeczy. W badaniu jako bodźca użyto aromatu różanego, jednak znając mechanizm wiemy, że tak naprawdę nie chodzi zbytnio o rodzaj bodźca czy rodzaj aromatu, bo gdy zapach występował na przykład tylko przy nauce albo tylko podczas snu, to nie było żadnego efektu. W tym mechanizmie, w tym zjawisku chodzi o to, żeby jakiś dodatkowy i ten sam bodziec wystąpił zarówno podczas nauki, jak i podczas dokładnie snu głębokiego. Jeśli chcesz więc pobudzić swój hipokamp do wydajniejszej pracy podczas snu, możesz podczas nauki puszczać sobie na przykład cicho w tle jakąś melodię, a potem kładąc się spać nastawić na przykład bardzo cichy budzik w komórce, aby za 40 minut zadzwonił tą właśnie melodią, która towarzyszyła Ci podczas nauki. Ta melodia ma być ustawiona bardzo cicho i subtelnie, żeby Cię nie zbudziła, a jedynie niejako przypomniała Twojemu mózgowi chwilę, kiedy się uczyłeś. Teraz większość komórek ma zresztą opcję ustawiania głośności budzika, a jako jego dźwięk możesz wybrać sobie własny utwór MP3, a jeśli nie, to możesz nawet ściągnąć odpowiednią aplikację, która tak zadziała, bo jest ich naprawdę mnóstwo. Więc z zastosowaniem tego w praktyce nie powinno być już żadnego problemu. Jak mówiłem, ten sposób akurat z muzyką nie był testowany podczas badań, jednak biorąc pod uwagę mechanizm tego zjawiska, jest bardzo prawdopodobne, że również zadziała. A kto wie, może dzięki użyciu tego prostego triku zdobędziesz kilka dodatkowych punktów na egzaminie, które zrobią ogromną różnicę.
Podczas badania wykorzystanie zjawiska, które przed chwilą poznałeś, polepszyło zapamiętanie informacji przez badane osoby o 11%. Więc w sytuacji, gdy każdy punkt jest cenny, a nie masz więcej czasu na naukę, taki trik może okazać się bezcenny. Mam nadzieję, że będzie Ci służył. Pozdrawiam serdecznie.